Dzisiaj nasz cel był wygrać mecz, ale wiemy, że nie jest łatwe, że Zabrze jest dobra drużyna, że Miszka robił super robota, moim zdaniem, ale wygraliśmy i jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi. Jeszcze raz nasza obrona grał bardzo wysoki poziom. Mirko Alilović w pierwszej połowie miał duże, niesamowite interwencje i kiedy masz taki bramkarz i taka obrona, jest łatwiejsze grać. Druga połowa kontrolowaliśmy mecz i jesteśmy na finał. To było nasze cel.
Ja po raz drugi w przeciągu paru dni gratuluję drużynie z Płocka dobrego meczu. I po raz drugi w pierwszej połowie zatrzymuje nas bramkarz. Tak jak tutaj trener Sabater powiedział, no Alilović dzisiaj zagrał dobre zawody, trzymał ten wynik, gdzie odjechali w pierwszej połowie. No i mieliśmy oczywiście dzisiaj, było to widać gołym okiem, problem w ataku. No, Płock gra naprawdę bardzo niewygodnie w obronie. Opanowali do perfekcji grę 3-3, gdzie z tyłu jeszcze chłopacy się krzyżują, jak ktoś przegra 1 na 1, to od razu jest pomoc. No naprawdę ciężko przeciwko nim się gra, co było dzisiaj widać. Również życzę powodzenia w meczach o złoto. Będę Wam kibicował. No i z tego, co mogę powiedzieć tutaj, no to my teraz już musimy się skupić na poniedziałkowym meczu, bo taki jest nasz cel, wygrać w Ostrowie i cieszy mnie dzisiaj bardzo to, że zarówno u gości, jak i u nas, że wszyscy dzisiaj wyszli cało z meczu, nie było kontuzji i możemy skupić się teraz na swoich celach.
Wynik tego meczu nie pokazuje, jak było ciężko z nimi walczyć. Jak trener Xavi powiedział, dobrze zagrali w obronie i teraz musimy skupić się na finale z Kielcami i spróbować wygrać jeszcze raz złoty medal.
Bardzo ciężko się było przebić w ataku, niesamowity bramkarz, ale bramkarz też wyrasta na gwiazdę, ponieważ jest niesamowita obrona. Tak jak mówiliśmy z trenerem jeszcze i po meczu, i przed meczem, że bardzo ciężko jest, jak się nawet wygrywa 1 na 1, to tak można powiedzieć, że wyrastają kolejni zawodnicy od razu za, także jest to bardzo ciężkie, żeby się przez tą obronę przebić. Chylę czoła, gratulacje drużynie z Płocka. My teraz zaczynamy się przygotowywać na Ostrów i gratulacje jeszcze raz.